Cześć, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy sobotę, jak widzicie za mną w tle zapalone ledy, a to może oznaczać tylko jedno, że zaraz biorę się za nagrywanie dla Was mierzymy. Podejrzewam, że jak już to oglądacie, to mierzymy na kanale już jest, bo mierzymy prawdopodobnie wleci jutro rano, natomiast vlog w poniedziałek, tak mi się przynajmniej wydaje. Także ja zabieram się za rozstawianie tutaj całego swojego asortymentu. Miki jest na drzemce, Filip dostał bajkę, no bo raczej z nim to nie udałoby mi się tutaj nic nagrać. Także ja się biorę do roboty. Zapraszam do oglądania. Film nagrany, co prawda z przeszkodami, bo w połowie filmu obudził mi się Miki i zamiast nagrywać godzinę, nagrywałam dwie. Ale nie chciałam zostawiać Was jutro bez filmu, także mam nadzieję, że to docenicie i zostawicie chociaż łapkę w górę pod najnowszym mierzymy. Nawet całkiem fajne rzeczy tam były. Zastanawiam się, czy sobie czegoś nie zostawić. W ogóle dużo rzeczy jest przecenionych teraz w Sinsayu, nawet tych, co pokazywałam w zaległych mierzymy. Na przykład ten taki musztardowy sweterek. On jest też w wersji takiej kremowej. Taka sukienka cieniowana. No jest tam trochę rzeczy, więc jeśli nad czymś się zastanawiacie, możecie sobie zerknąć na stronie. Niestety nie jest to współpraca. Halo Sinsay, ktoś mnie ogląda. Dobra, żarty żartami, ale mój mąż napisał do mnie z pracy, że zabiera mnie na obiad do McDonalda, także no, dzisiaj zjemy sobie obiad w restauracji pod Złotymi Łukami. No, w sumie plus jest taki, że nie muszę nic robić. Nasze dzieci i tak gdzie byśmy nie poszli, to jedzą frytki, o ile Miki jeszcze zje coś innego, jakąś zupę czy coś, tak Filip praktycznie nic. Więc pod tym kątem słabo, bo nawet jak idziemy gdzieś do knajpy, to musimy wybierać taką knajpę, w której mają frytki.
A, dinozaur!
Tak, to właśnie Filip. <clears throat>
Mamo.
O, tu. <laughs> Tutaj już proszę, drugi przeszkadzacz. Dobra, tymczasem ja jeszcze biorę się tutaj za... Mikołaj, nie wolno!
Nie.
Za przetarcie kurzy, odkurzenie.
Mamo, on chyba Naprawia.
Tak, Miki tak naprawia, że zaraz popsuje. Mikołaj, nie wolno. Jeszcze szybkie ogarnięcie w kuchni. Oczywiście Filip jeszcze w piżamie. Godzina 13, zaraz się ubiera.
Ja lubię syry.
Czekamy na Marcina i idziemy. Mikołaj, nie wolno. Widzicie, jaki to jest mały po prostu.
Ja wolę syry, było zimno.
No, także zbieramy się. Idziemy właśnie na naszą czteroosobową randkę do McDonalda. Idziemy, Filip?
Tak, schodami, schodami.
Schodami idziemy?
Tak.
A co będziesz jadł?
Kolor.
Bez coli.
A czego nie chciałem?
Dobra, byliśmy w tym McDonaldzie i powiem wam, że było tyle ludzi, że tam nawet torby nie było gdzie położyć, a co dopiero w ogóle ruszać rękoma i normalnie sobie zjeść jak ludzie. W ogóle jest dzisiaj bardzo ciepło, więc stwierdziliśmy, że skorzystamy jeszcze z pogody i pójdziemy się kawałek przejść w takich pięknych okolicznościach. Proszę bardzo. No właśnie, uciekają, także korzystamy sobie z tej wiosennej pogody w środku stycznia. No może nie w środku, bo mamy początek stycznia. Także idziemy pokorzystać, bo za pół godziny pewnie zrobi się ciemno.
Mama!
Autka jadą?
Tak!
Mikołaj? Mikołaj? A co tam lata na niebie?
Ptaszki! Mamo, ptaszki latają!
Co to jest?
Ptaki!
Co to jest?
Tak!
Kto to jest? Ptaszki?
Tak!
Powiedz ptaszki.
Mamo, nie mogę lecieć, moje skrzydła są za krótkie.
Powiedz ptaszki, Mikołaj.
Latam, latam, latam! Naprawdę latam!
Filip, gdzie my przyszliśmy?
A po co? Do Lidla, a coś słodkiego.
Do Lidla po coś słodkiego. O, chyba pociąg jedzie. Możesz Mikiego podsadzić. Jedzie!
Jedzie Filip. Tyle atrakcji. Proszę bardzo. Co to Filip za pociąg pojechał? Chłopaki?
No chodźmy do Lidla na coś słodkiego.
<laughs> Zobaczyłeś pociąg i teraz chodźcie do Lidla. Mikołaj, gdzie idziesz?
Do Lidla idzie na coś słodkiego.
Gdzie idziesz?
Tam.
Idziemy do Lidla? Miki? Do Lidla idziemy? Idziesz po czekoladkę? Idziemy czy kupić czekoladkę? To chodź. Chodź, daj rączkę. O, widzicie, <laughs> jak do czekoladki to pierwszy. Dobra, moi drodzy, klasycznie zapraszam na haul z Lidla. Dawno nie było, jakieś kilka vlogów nie było. Także pokażę Wam na szybko, co kupiliśmy. Mikołaj już dobiera się do galaretek w czekoladzie. Patrzcie, jaki cwaniaczek już sobie tu rozerwał. W ogóle nie wiem, ale ja nie lubię galaretek w czekoladzie. I zawsze moją zmorą paczek świątecznych, jeszcze jak byłam dzieckiem i mój tato przynosił z pracy, to była moja zmora, te właśnie galaretki w czekoladzie. No, kolejną rzeczą to są kapsułki do zmywarki, bo akurat mi się kończą, a były w promocji. Także dwa opakowania. Dalej mamy klasycznie mleko do kawy, jajka. Co tutaj mamy? Miki, co to jest? Jabłuszka? Jabłuszka Miki ma zaraz zajęcie. Je galaretki, a ja mu o jabłkach, także stop. <clears throat> Serki homogenizowane, to akurat Filip lubi. Tutaj jest jeden truskawkowy, jeden z czekoladą. Tutaj jeszcze Miki wrzucił jakieś takie herbatniki. Mikołaj.
Pieczywo. Tutaj mamy jeszcze tubki z Bob Snaila i one są też bardzo fajne. Mikuś. Są bardzo fajne, mają bardzo fajne składy. I tutaj jak mamy w składzie truskawkę z bananem, to faktycznie jest to tylko truskawka i banan. Nie jest to sztucznie zapychane jabłkiem. Właśnie Miki mi zabrał z torby płatki i sobie poleciał, także były tu jeszcze płatki. Dalej mamy czekoladę. Widzicie, to taki miał być <laughs> odchudzający styczeń. A tu same ciastka. Co, misiu, co byś tu chciał?
Yummy, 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 yummy.
Domestos, proszę bardzo. Nóżki na rosół. I w końcu pojawiły się te ciastka korzenne, o których mówiłam wam przed świętami, których szukałam cały grudzień, których nie było. Teraz z powrotem wróciły do Lidla. Macie te galaretki, podzielcie się tam. Miki już je otworzył. Jeszcze więcej tych tubek, bo one też nie są w Lidlu w stałej ofercie, tylko one pojawiają się raz na jakiś czas. I w Lidlu w ogóle one kosztują 3,50, a w Rossmannie prawie 5 zł, także jak są, to ja zawsze robię zapas. Serek taki topiony. W ogóle nie znam tej firmy, od czasu do czasu kupowałam z Hochlanda, ale już od długiego czasu się nie pojawiają, więc nie wiem, o co chodzi. Kolejne ciastka. I woda. I to w zasadzie by było na tyle, jeśli chodzi o zakupy w Lidlu. Jeszcze dzisiaj prawdopodobnie czeka mnie wyprawa do Biedronki, więc jeśli się tam wybiorę, w sumie muszę się wybrać, bo muszę kupić Mikiemu pampersy. Promocyjna grażynka, oczywiście nie obrażając żadnych grażyn, wiecie, o co chodzi. Jak coś fajnego upoluję oprócz pampersów, to na pewno dam wam znać. A tymczasem pakuję to do szafek i robię kawę. Dobra, moi drodzy, ja przyjechałam do Biedronki. W Biedronce udało mi się upolować pampersy, bo po to głównie przyjechałam. Idę jeszcze do Hebe coś kupić, żeby nagrać jutro dla was jakiś teścik.
Dobra, to co miałam ogarnąć, ogarnęłam. Byłam też w Hebe, niestety w tym naszym Hebe asortyment jest mega ubogi, więc no tego co najbardziej chciałam kupić nie kupiłam, ale obczaiłam sobie kolory i zamówię sobie po prostu przez internet. Ale kupiłam coś innego. Także myślę, że niebawem pojawi się makijażowy film, w którym przetestujemy sobie nowości. Nowości na pewno dla mnie, ale czy to są typowe nowości, nie wiem. Ale będą tanie kosmetyki, więc to co lubicie najbardziej, więc zobaczymy sobie, czy warto wydać na to kaskę, czy lepiej kupić coś innego. Także śledźcie kanał, bo na pewno niebawem będzie. O, ja tu jakoś tak. A tymczasem uciekam do moich szoguników do domu, także jedziemy. Ja już wróciłam do domu. Jeśli chodzi o Hebe, to w zasadzie kupiłam wszystko do tego testu. Słucham! Słychać, a nie widać. Jedynie z takich niemakijażowych rzeczy to kupiłam taki żel do twarzy z Nacomi z tej serii Dermo, ponieważ właśnie kończy mi się mój żel z Sorai, który tak swoją drogą bardzo lubię. Akurat ten był na promocji, kosztował 13 zł, więc wzięłam sobie na próbę. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Jeśli chodzi o to, co kupiłam z kolorówki, to Wam tutaj nie pokażę. Jeśli lubicie tematy makijażowe, to w najbliższym czasie pojawi się filmik, także zapraszam do śledzenia kanału i do jego subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ja tymczasem będę się już z Wami żegnać, bo jest już dość późno. Trzeba ogarnąć szarańcze do spania. No, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!